Siemaneczko ludziska, witam was w kolejnej wideorce z Ida Miniora. Dzisiaj zajmujemy się recenzją ołówka. Nie, jeszcze nie zgłupiałem. Jeszcze mam wszystkie klepki w porządku. Tak naprawdę dzisiaj zajmujemy się recenzją modelu motocykla o nazwie Yamaha YZF-R1. Tak, kolejny model. Woohoo! No tak, kolejny model motocykla mojego z mojej kolekcji. No i oczywiście moja papuga mi już musi przeszkadzać. No dobra, jakoś, wiecie, jakoś to będzie. No i możesz przestać. Możesz przestać. Dobra. Jakoś to będzie. No i co tu więcej gadać. Przyjrzyjmy się detalom. Proszę, mamy tu bardzo ładny łańcuch, czego nie mieliśmy w tamtym, bo był zasłonięty, połowę koła miał zasłoniętą. I po prostu nie musieli się nad tym trudzić, ale mamy tu bardzo ładne, bardzo ładne pedały. Detale silnika, napis Yamaha. Swoją drogą, niektóre modele, a właściwie większość chyba, ma całą swoją nazwę, czyli w tym przypadku Yamaha YZF-R1 na sobie i naprawdę tu nie ma tylko tej cząstki YZF. Ale pokażę wam na przykład model, gdzie cała nazwa jest. Na przykład mojego Kawasakiego. Proszę Państwa, Kawasaki Z1000. I proszę Państwa, tutaj Kawasaki Z1000. No i to właściwie by było na tyle z tymi innymi modelami. Więc przejdźmy jeszcze raz do detali. Łańcuch, pedały, stopka bardzo ładna, która się teraz nie rozłoży, detale silnika. Tutaj ładne bardzo malowania. I tutaj właśnie R1 jest napisane. Mamy tu bardzo ładne światło, które mamy we wszystkich tych modelach. Przestań! No. Mam we wszystkich tych modelach, bo tu jest przezroczysty plastik, a za nim jest srebrny plastik, co daje bardzo ładny efekt. Przestań!
No patrzcie, no majta mi tu tym łebkiem i... Dobra. Nie, tak się nie da pracować, ale okej. Mamy właśnie ten plastik. I mamy tutaj bardzo ładne ogumienie. To jest guma, o czym nie wspomniałem w tamtej recenzji. Wstydź się, Optimusie Prime. Plastik. Chociaż nie wszystkie Transformery mają plastikowe koła. Na przykład Optimus Deluxe Optimus Prime z Dark of the Moon chyba miał właśnie ogumienie. I tutaj mamy z przodu bardzo ładny bieżnik. I tylko grubszą oponą napędową z tyłu, grubszą oponę. Mamy też z bieżnikiem, też z gumy. Mamy nawet tutaj wentyl, tylko go znajdę. O, tu jest wentyl. Tutaj. Nad tą czarną częścią tu jest wentyl. Mamy tutaj bardzo ładne hamulce tarczowe. Tutaj jest hamulec, tu jest tarcza. Tutaj są bardzo ładne amortyzatory przednie, które niestety są tylko atrapą. O właśnie, tył. Bardzo lubię tył tego motocykla. Mamy dwie rury wydechowe, światełko, dwa migacze malowane i R1. Jest bardzo ładne. Ale zobaczmy ten model ze wszystkich stron. Na przykład z boku, z tyłu, z drugiego boku, z przodu i z góry. No i tak to mniej więcej wygląda. Wszystkim detalom się już raczej przyjrzeliśmy, więc myślę, że możesz przestać. Bezczelny jest. Więc myślę, że możemy poczarować. Więc ja sobie tutaj odkręcę. A wy poczekajcie chwilę. Ogólnie chciałbym dodać, nie wiem jeszcze, czy tak będzie, ale na jakieś 99,9% tak będzie. Z moim kolegą z klasy, z moim przyjacielem, będziemy kręcili serię z Minecrafta. Polecałem go ogólnie w poprzedniej recenzji. Jest to NFS Wiki. Seria będzie to Minecraft na modach. Tylko że nie będzie się seria nazywała Minecraft na modach, tylko będzie się nazywała Przygody Kwadratowego Duetu, więc myślę, że będzie fajnie. Potrolujemy go trochę.
Powiedziałbym, potrolujemy go razem z moimi widzami, ale niestety widzów mam trzech. Z czego... Dobra, nieważne. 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 Mamy już go bez podstawki. Mamy już go bez podstawki. I właściwie tutaj nic się nie zmienia, poza tym, że możemy jeździć bardzo ładnie. Bardzo to lubię. Skręcać i amortyzować. Tu jest bardzo ładny amortyzator, bardzo ładnie zrobiony. I wydaje mi się, że... Aha, no i mamy te ładne cztery takie rury tutaj. Tutaj ten ładny, ten od śrubki przepiękny. No i tutaj mamy tą jedną taką rurę tam. Nieważne. Nie, nie jeździ. Dlaczego sam nie jeździ? Swoją drogą popatrzcie, jak tu jest ładnie zrobione. Tu nie są tylko te rury, idą te właśnie te... Wow! Wow, tu idzie ten właśnie ten system. Tu jest silnik, z silnika idzie to, to idzie tutaj i to właśnie tutaj są... Wow, nie wiedziałem, że coś takiego nawet może być. No i tutaj mamy jeszcze ładny wlot paliwa i licznik. No i wydaje mi się, że... Aha, jeszcze stopka. Zajembiście. Zajembiście, nie powiedziałem brzydkiego słowa. No i ogólnie możemy jeszcze go porównać z Voyagerem Transformers Prime. O matko, przepraszam, że tak pociągnąłem na wizji, ale to by było na tyle. Dzisiaj się z wami żegnam. I właśnie postanowiłem, że nowe recenzje będę zdawał w weekend. Będę się starał w sobotę, chyba że zapomnę, to będę w niedzielę. Jak nakręcę je w sobotę wieczór, ale mogą być też w poniedziałek. Ta recenzja pewnie będzie w poniedziałek, ponieważ kręcę ją w niedzielę. No ale to na razie i papatki.